No pierwsze jest proste. Mówisz, to zawsze odpowiadasz na to, jak ktoś się pyta ciebie dlaczego.
O cokolwiek.
Dlaczego?
Dlatego, że ponieważ.
No drugie też jest w sumie proste. Mówisz to, jak na przykład wchodzisz gdzieś i jest, nie wiem, czujesz nieprzyjemny zapach.
A, że wali jak ze zdechłej foki.
No albo jeszcze jedno używasz, że co jeszcze jest?
Wali jak z murzyńskiej chaty.
No i po filmiku już.
Nie znam tego.
No.
No dobra, a jeszcze coś takiego mówisz.
Że jak śmierdzi, tak?
Jeszcze, no, że śmierdzi, jakby coś tam jeszcze się stało.
Jakby się... Czekaj, jak to było?
No.
Że się zesrało?
No, ale co?
Jakby stado jeży się zesrało?
No, dobrze. Czyli mamy foki, stado jeży i murzyńską chatę, okej. To mówisz, jak widzisz, że ktoś na przykład bardzo cieszy Michę, nie wiem, przychodzisz nagle, widzisz kogoś, że jest zadowolony, a ty nie wiesz dlaczego. I co mówisz?
Aha.
Wiesz, cieszy, nagle ty przychodzisz, wiesz, nie wiem, ktoś się uśmiecha, a ty nie wiesz dlaczego, bo dopiero go zobaczyłeś?
Jakoś się cieszy bardzo.
Z czego radość?
A rzeczywiście często to gadasz.
<laughs> No.
Do nas przede wszystkim.
Tak.
Do was? I z czego Michę cieszysz?
Dłuższe delikatnie.
Co zawsze mówisz, jak jesteśmy zadowolone i nie wiesz dlaczego?
No.
Tak o?
No! No i ten tekst.
O, z czego mordę cieszysz, lalka?
No, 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 prawie, no.
Z czego?
No.
To jest takie, że się bardzo zdziwiłyśmy, jak do nas powiedziałeś. Że w ogóle można tak powiedzieć.
No.
Ja.
Że co się tak cieszysz?
Taki super tekst.
Przesuń się troszeczkę, bo on nie może tam przejść.
Oj, sorry.
A, co się tak cieszy, jakby ci kto w kieszeń nasrał?
No i co? I co dalej?
I w drugą obiecał?
No.
No dobra, to jest banalne. Jako dzieci zawsze mówiliśmy, tato, zimno mi.
No, bardzo.
Się obornikiem obłóż.
Dobra. To też często w dzieciństwie było, jak chcieliśmy od was jakieś pieniądze i dawaliście na przykład nam coś, ale...
Aha. Masz to dychę i nie zgub tej złotówki?
Nie, no ale dokładnie jak.
No bo...
Masz... I co? I nie zapomnij tej piątki?
Nie, masz tu.
No,
Kurde, jak to było?
No ale to tak, dychę schowaj.
ale dobrze kombinujesz. Masz te dwie dychy, schowaj tą dychę i nie zgub tej piątki. No.
A, no tak.
Chcieliśmy... <laughs> No dobra, jak już to mówisz zawsze, jak już coś mówisz, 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 coś, nie wiem, na przykład dziwisz się, że coś się stało i tym zawsze zakańczasz zdanie.
To mówisz zawsze.
Jak już...